Poniedziałek, dwudziesty czwarty dzień stycznia. Bartosz Karasiński, witam i zapraszam do dzisiejszego serwisu sportowego. Pora teraz jednak na Ostrowską Ligę Piłki Nożnej Amatorów. Ta właśnie liga w niedzielę w Ostrowie zorganizowała turniej charytatywny. Na co dzień grają w piłkę nożną dla przyjemności. Wczoraj jednak zawodnicy Ostrowskiej Ligi Piłki Nożnej Amatorów wspierali zwierzęta ze schroniska w Wysocku Wielkim. W trakcie niedzielnej imprezy udało się bowiem zebrać ponad dwieście kilogramów karmy dla psów.
OLPNA organizuje również Ligę Piłki Nożnej Amatorskiej, w której na początku roku zakładają sobie pewien plan, którym, który chcą zrealizować przez cały rok. Są to dwa turnieje, jeden turniej charytatywny, jeden turniej o puchar danej firmy, prezydenta, w zależności od tego, co nam się uda zorganizować.
W niedzielnym turnieju udział wzięło piętnaście drużyn. Piłkarze amatorzy rozegrali wczoraj trzydzieści dwa mecze. Niedzielne rozgrywki miały jednak wyjątkowy charakter. Zawodnicy nie tylko zdobywali bramki, ale przede wszystkim pomagali czworonogom.
Ja zawsze gram y, dla przyjemności, a, a możliwość gry w takim turnieju to dodaje mi jeszcze więcej, że tak powiem, radości z gry, z piłki, a, a wydaje mi się, że o to wszystkim chodzi, a, a żeby było i, i pożytku z tego, i uciechy, powiedzmy, z tej gry, nie?
Bardzo, bardzo dobry turniej, wiadomo, też e, dla zwierząt i my w ogóle e, młodzież sobie pogra, dorośli też, nie siedzą w domu. Miło spędzony czas.
Jak twierdzi Tomasz Szych, sędzia turnieju, poziom sportowych zmagań był wysoki, a piłkarze tej amatorskiej ligi zacięcie walczyli o wygraną w niedzielnych rozgrywkach.
Są to drużyny, które w sezonie letnim grają pomiędzy sobą na boisku Orlik dwa tysiące dwanaście, także te drużyny się doskonale znają. A jeśli chodzi o poziom, no to mówię, jest bardzo tutaj dużo drużyn wyrównanych, także mecze są bardzo emocjonujące i, i, no i mecze przede wszystkim są wyrównane i widać dużo walki, każdy chce wygrać.
Wysoki poziom idealnie wpisał się w szczytny cel turnieju. W trakcie imprezy bowiem przeprowadzono zbiórkę na rzecz zwierząt ze schroniska. Dodatkowo każda drużyna, żeby wziąć udział w turnieju, musiała jako wpisowe przynieść karmę dla psów.
Udało nam się zebrać prawie dwieście kilogramów karmy. Bardzo duża chęć udziału drużyn i zawodników w tym turnieju.
Gramy też ligę tutaj u tego właśnie pana organizatora. No i tak nas namówił właśnie do, do tej gry.
A trudno było was namówić?
No nie, od razu się zgodziliśmy, no bo gramy w tej lidze i Już było dawno mowa o tym turnieju.
Czyli można przyjemnie spędzić czas, tak jak e, się to lubi, i jednocześnie pomóc zwierzętom.
Tak, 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 właśnie tak. Można pograć, jeszcze pomóc i przyjemność każdy, każdy czerpie z tego.
Zwycięzcą mógł jednak zostać tylko jeden zespół. Pierwsze miejsce i złoty medal w turnieju zdobyła drużyna Kaldrew. Na podium uplasowali się także piłkarze Lightning Quick, zajmując drugie miejsce, a także zespół Śródmieście, który uplasował się na trzeciej pozycji. To była ostatnia wiadomość w dzisiejszym poniedziałkowym serwisie sportowym. Na zakończenie zapraszam tradycyjnie do obejrzenia magazynu sportowego, a po godzinie dwudziestej trzydzieści oczywiście retransmisja sportowa. Tym razem to będzie ten sobotni derbowy pojedynek z Pleszewa.